Nie pomogły prośby ani groźby. Teraz ciechanowski szpital idzie na wojnę z palaczami. Choć na terenie całego szpitala obowiązuje zakaz palenia, to jest on notorycznie łamany przez personel, pacjentów i odwiedzających.
Wie pan, że tu jest zakaz palenia wszędzie?
A wszyscy palą.
No tak, ale nie powinni.
No nie powinno się palić.
Czy panowie wiedzą, że nie wolno palić na terenie szpitala?
No wiemy, no ale to tak na chwilę, aby.
Wie pan, że jest zakaz palenia na terenie szpitala?
Dziękuję.
Nie zgasi pan papierosa?
Zgaszę.
A mógłby pan zrobić to teraz?
Mm?
I tak na trawę.
Takie zachowanie wiąże się jednak z poważnymi konsekwencjami. pięćset złotych mandatu, nagany dla pracowników, a dla pacjentów karny wypis z oddziału. To niektóre spośród narzędzi, którymi dysponuje szpital.
Będziemy mogli wyciągać konsekwencje wobec pracowników zgodnie z obowiązującym regulaminem pracy, ale również wobec pacjentów. Każdy kierownik, ordynator, no oczywiście również dyrekcja zobowiązani są do tego, żeby pilnować we własnych obszarach i własnych pracowników, żeby te zapisy były przestrzegane. Niemniej jednak prawdopodobnie nie jesteśmy w stanie sobie z tym w stu procentach poradzić.
Wyjścia ewakuacyjne i zaciszne zakamarki to ulubione miejsca palaczy. Nie brakuje też osób palących na parkingu przed szpitalem. Nie każdy jednak wie, że i tam zakaz palenia sięga.
Czy panie wiedzą, że obowiązuje zakaz palenia na terenie szpitala?
Jezu, przepraszamy.
pięćset złotych kary nawet może być.
O Boże.
Nie wiedziały panie?
Nie. Nie.
Osoby niepalące, a niestety narażone na dym tytoniowy, na szczęście nie są bezbronne.
Każdy pacjent i każdy pracownik ma taką możliwość. Zachęcam do korzystania ze strony internetowej naszego szpitala. Tam w zakładce A B C pacjenta są anonimowe ankiety zadowolenia pacjenta. Są też rubryczki, w którym, w które można wpisać inne informacje. W związku z tym, czy to na terenie poradni, czy na, tele, na terenie jakiegoś oddziału, pacjent lub pracownik zauważy osobę palącą, bardzo prosimy o wpisanie, dość szczegółowe opisanie, czyli data, godzina, gdzie to było, w jakim oddziale, czy to jakiś konkretny pracownik, czy to był pacjent. Będziemy wtedy mieli możliwość zareagowania w konkretnym miejscu.
Każdy przypadek łamania prawa na terenie szpitala może i powinien być zgłaszany odpowiednim organom.